Powiedz mi, po co jest ten miś?
Właśnie, po co?
Szok i niedowierzanie. Nikt nie wie po co, nikt nie wie dlaczego. Wszyscy zadają to samo pytanie.
Pytanie, po co jest ta choinka?
No właśnie, po co?
Otóż to, nikt tego nie wie, więc nie bój się, że ktoś o to zapyta. Ty wiesz, co robi ta choinka? Ta choinka odpowiada żywotnym potrzebom całego społeczeństwa. To jest choinka na skalę naszych możliwości. Ty wiesz, co robimy tą choinką? My otwieramy oczy niedowiarkom. Patrzcie, mówimy, to nasze, przez nas wykonane i to nie jest nasze ostatnie słowo. I nikt nie ma prawa się przyczepić. Bo to jest choinka społeczna, w, zrobiona w oparciu o sześć instytucji, która sobie zgnije, a wtedy...
A wtedy protokół zniszczenia.
Zapłacimy, zapłacimy!